Halo, halo!
For you, mama. Mama.
Człowieku, odczep się ode mnie. Masz, wytłumacz się, bo kurwa już mnie on... Albo ja mu pierdolę.
<laughs> Dzień dobry, redaktor Meksykano. Słucham pana.
Kurwa.
Denerwuje się, bo pan go męczysz. Słucham pana.
Artur.
No okej, no. To się dogadamy, to wejdziesz na Facebooka, to kurde, to znajdziesz mnie na pewno na Face'a.
Co ja? Jakiś twórca, czy co?
Okej? No i już dzisiaj nie dzwoń.
Daj. Daj. Halo! Halo, halo! A gdzie ty mieszkasz? Powiedz, człowieku. Ale gdzie mieszkasz? Człowieku, czy ty normalny, czy walnięty? Jak walnięty, to kurwa jedź, lecz się do Choroszczy. Człowieku, czy ty normalny?
Nie tutaj.
Jak walnięty, to kurwa do Wariatkowa. Wiesz co? Tu są warszawiacy wielbiciele przyjechali. I Meksykano jest. I Meksykano niech kurwa tobie jeszcze raz potwierdzi. Bo jak nie, to przyjadę z warszawiakami, oni mnie zawiozą do ciebie, ja dam ci adres, a wtedy będziesz miał biedę. To czego tak kurwa denerwujesz człowieka mnie? Powiedz! Albo ty nawalony kurwa, albo co?